Dzisiaj wielka premiera filmu Volta. Jakie odczucia po tej roli w tym filmie, jakie emocje towarzyszyły na planie podczas pracy przy tym filmie?
Wie pan, ja się czułem szczególnie komfortowo. Może dlatego, że tak jak deklarował reżyser, napisał to dla mnie. Poza tym bardzo się cieszyłem na pierwsze spotkanie z nim. E, towarzystwo przednie po prostu. Warunki pracy idealne, wspaniała pogoda, piękne miasto Lublin. No czegoż chcieć więcej.
A czy to jest tak, że grać u pana Juliusza to jest zaszczyt i rzeczywiście się mu nie odmawia?
Tak, tak. Ja przez wiele lat y, marzyłem o tym, żeby u niego zagrać. Y, I nawet uknąłem na, na, na własny użytek taką teorię, że ten Machulski chyba mnie nie lubi. Nie lubi mnie, nie ceni. Po czym dwa tygodnie później, po tej deklaracji, którą wygłosiłem wobec kogoś, kto właśnie mnie zapytał, a dlaczego ty nie grałeś u Machulskiego? Mówię, nie, no, on mnie chyba nie lubi, nie ceni. Dwa tygodnie później zadzwonił pan Machulski właśnie z tą propozycją. Ja mu opowiedziałem tę tę anegdotę. On, się, on, on był zaskoczony, nawet się, się mówi, nie, skąd po prostu. Nawet chciałem cię do czegoś wcześniej, tylko zdaje się nie mogłeś. No. No.
Czyli to nie tak, że ten znajomy poprosił pana Juliusza o tę rolę.
Chyba nie byłby w stanie wpłynąć na, na pana Machulskiego. Myślę, że on dokładnie wie, czego chce.
A czego możemy się spodziewać, czego mogą widzowie się spodziewać po tej roli pana, ponieważ no ona jest dosyć też, zresztą jak cały film, utkana też intrygami chyba.
Ja wiem, czego się... Ja, ja zawsze mam nadzieję, że to, co robię, będzie jakimś takim, przepraszam za wytarte sformułowanie, dosyć banalne i używane, że będzie jakimś takim rodzajem nowego otwarcia, przynajmniej niewielkiego uchylenia drzwi w tej mojej pracy, bo wie pan, nie zawsze to wychodzi, nie zawsze jest materiał, ale ja jednak staram się nie hołdować w zasadzie, znacie to, posłuchajcie.
A co było inspiracją do tego bohatera? Czy jakiś na przykład prezydent był stricte właśnie inspiracją?
Owszem, była o tym mowa, natomiast no to już zostało, moim zdaniem ta rola moja została tak dobrze napisana, że tam właściwie dosmaczać nie trzeba było. No. Trzeba było się ubrać w garnitur i, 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 i zagrać najprawdziwiej jak potrafię to. No.
Ale czy grając miał pan właśnie przed oczami na przykład naszego prezydenta, czy, czy może innego kraju właśnie?
Nie no, generalnie jakiegoś idiotę, no, więc jak pan chce go tak nazywać, że no niech to będzie prezydent naszego kraju czy innego kraju, no kretyna, kretyna, którego ktoś zmyślnie używa do swoich celów.